Jak zrobić tofu, które jest naprawdę smaczne, nie smakuje jak papier i które przekona do siebie nawet tofu przeciwników? Dziś mam dla Ciebie siedem naprawdę przepysznych przepisów na tofu, takich, w których jestem naprawdę zakochana i które wiem, że przekonują do siebie nawet tych, którzy za tofu średnio przepadają. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i zabieramy się do gotowania. Jako pierwsze zrobimy sobie pieczone tarte tofu. W ogóle tarcie tofu jest naprawdę spoko sposobem na przygotowanie tofu. Po prostu bierzemy sobie zwykłą kostkę, najlepiej tutaj wędzonego tofu i ścieramy na grubych oczkach tarki. Robi się to bardzo szybko. Takie tofu jest mięciutkie i ściera się naprawdę ładnie. Zajmuje to naprawdę niewiele więcej czasu niż po prostu pokrojenie tofu. Mamy takie tofu paseczki i teraz zrobimy sobie do nich marynatę, sosik, w którym będziemy to piec. Żeby zrobić sosik, bierzemy koncentrat pomidorowy, dodajemy do niego oliwę albo olej. Do tego dodajemy trochę soku z cytryny, sos sojowy i sporą kopiatą łyżeczkę papryki wędzonej. To wszystko mieszamy. To dodajemy do tofu. O, jaki piękny sosik. I mieszamy. W ogóle dużo osób obawia się jedzenia tofu i soi. Jest bardzo dużo mitów na temat tego, że tofu i soja są niezdrowe, źle wpływają na gospodarkę hormonalną. Są to mocne mity. Tak naprawdę tofu, soja są bardzo zdrowe. Tofu jest ekstra źródłem białka, szczególnie roślinnego. Ma bardzo dużo wapnia, związki, które wpływają przeciwzapalnie i też dobrze na nasze hormony. Ogólnie więcej o soi, o tofu, jej wpływie na hormony w tym filmie tutaj. Na soję i na tofu na pewno powinny uważać osoby, które chorują na choroby tarczycy, na przykład Hashimoto, niedoczynność tarczycy. Przy tych chorobach nie trzeba całkowicie rezygnować z soi, ale warto ją trochę ograniczyć i w szczególności nie jeść jej przy zażywaniu leków. Jeśli na przykład rano zażywasz Letrox albo Euthyrox, to warto odczekać kilka godzin ze zjedzeniem soi. Ale to wszystko wiadomo już konsultując indywidualnie z Twoim endokrynologiem. Ja sama mam Hashi, niedoczynność tarczycy, tofu jem, czuję się świetnie. Tylko znów zwracając uwagę na te kilka rzeczy, więcej o soi, o tofu, o wszystkich zawiłościach jej działaniach w tym filmie tutaj. I też w opisie podlinkuję film na temat żywienia w Hashi, w niedoczynności, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to w opisie. A my co? Ja się rozgadałam, tu przechodzimy do tofu. Wygląda przepięknie. I teraz to nasze śliczne tofu będziemy piec. Bierzemy blaszkę, przerzucamy nasze tofu na nią Rozkładamy cienką warstwę i wrzucamy do pieczenia. Takie pieczone tofu można wykorzystywać na przeróżne sposoby. Może być częścią wrapów, może iść na kanapki, może być dodatkiem do ryżu, do kaszy. Naprawdę bardzo polecam Ci spróbować. Można zrobić też go więcej na zapas. My dzisiaj zrobimy sobie z nim burgery. I tutaj ja przekroję sobie po prostu bułkę. Gdy to nam się piecze, pokroję też warzywka. U mnie idą pomidorki, troszkę cebulki. W ogóle pierwszy raz na filmie mam nowy, porządniejszy nóż i żebym tylko się nim nic nie skrzywdziła. Do tego mam też pokrojone już ogórki konserwowe, zieleninę i co? Czekamy, aż się upiecze. Ile dokładnie piec tofu, w jakiej temperaturze, dokładne proporcje, wszystko oczywiście jest w opisie. Nasze gotowe, aromatyczne tofu tutaj wykorzystamy do złożenia burgera. Smaruję bułkę majonezem, daję zieleninę, na to nasze pyszne tofu, do tego warzywka i pyszny burger gotowy. Naprawdę bardzo polecam spróbować utrzeć tofu. Jest to serio fajny sposób na jego wykorzystanie. Czy to właśnie w takim burgerze, czy jako dodatek do obiadu, robi się szybko i jest naprawdę mega smaczne. Kolejnym naprawdę przepysznym sposobem na tofu są tofu sofritas. Jest to takie mielone tofu w sosie paprykowo-pomidorowym. Jest naprawdę pełne smaku, też idealne do wrapów, czy jako dodatek do obiadu. Ten sposób na tofu był rozpromowany przez amerykańską sieć restauracji Chipotle. Tutaj pokrusz tofu w rękach i podsmaż na patelni na oliwie przez około pięć do dziesięciu minut. W tym czasie zblenduj czosnek, paprykę, przyprawy, kolendrę, koncentrat pomidorowy i wodę. I tym powstałym sosem zalej tofu na patelni i gotuj jeszcze razem dziesięć minut. Takie tofu super sprawdzi się jako nadzienie do wrapów, do burrita. Naprawdę wrapy z tym wychodzą przeprzecudne, dokładny przepis na nie w opisie. Super też będzie jako dodatek do obiadu, do ryżu, czy nawet do kanapek, czy burgera. Jest przepyszne. Kolejny sposób na tofu jest idealny dla wszystkich zabieganych, bo robi się ekspresowo, a w smaku jest naprawdę cudne. Potrzebujesz też do niego bardzo prostych składników, a mowa tu o tofu orzechowym. Tu tylko kruszymy tofu na suchej patelni, posypujemy przyprawami, zalewamy sosem sojowym i grzejemy około pięć minut, żeby to tofu nam trochę przeschnęło. Wyłączamy grzanie, dodajemy masło orzechowe, to wszystko mieszamy i to tyle. Takie tofu też super nada się do kanapek, czy jako dodatek do kaszy, czy do ryżu. Kolejny przepis na tofu to coś, w czym ja ostatnio jestem absolutnie, absolutnie zakochana. Jest to matar tofu. Jest to przecudny sos indyjski, z którym masz gotowy obiad w piętnaście minut. Obiad, który jest tak smaczny, naprawdę. To jest coś, co Mega polecam spróbować. Jest to przepis z najnowszych wiosenno-letnich jadłospisów D I Y. Znajdziesz tam masę właśnie takich szybkich do zrobienia przepisów, które są bardzo odżywcze, z tanich składników, tak żebyś mogła zadbać o siebie na wiosnę, ale nie spędzając na to masy czasu, żeby móc mieć czas na wszystkie cudne wiosenne rzeczy i dalej dbać o siebie od środeczka, czuć się lepiej. No ale co, my lecimy z naszym matar tofu. Serio, o, już się nie mogę doczekać, aż będę to jeść. E, tutaj zaczynamy od cebuli. Ja ją sobie kroję tak na większe kawałki i wrzucam do blendera. Będziemy ją szatkować. Do tego dodaję też imbir i czosnek. Tutaj możesz też to po prostu pokroić. Ja wolę sobie to wrzucić do blendera i tak poszatkować, zblendować, żeby było mniej krojenia. To wszystko wrzucam, zakręcam i tak kilka razy pulsacyjnie blenduję. I zamiast kroić, chwila, moment, mamy gotowe. Na patelni albo jak u mnie w rondelku rozgrzewamy oliwę, przerzucamy na nią nasze poszatkowane warzywa i to grzejemy razem około dwie trzy minuty. W tym czasie kroję sobie tofu naturalne w niezbyt dużą kostkę. Jeśli wolisz, to tutaj też możesz użyć tofu wędzonego. Do rondelka dodajemy mrożony groszek, pokrojone tofu, passatę pomidorową, mleczko kokosowe, do tego dużo mieszanki curry i odrobinę chili. To wszystko mieszamy, przykrywamy pokrywką i gotujemy razem około dziesięć minut. To zostawiamy na piecu, co jakiś czas możemy to przemieszać, ale tak naprawdę cały obiad gotowy. Jest to naprawdę przecudny przepis i naprawdę bardzo, bardzo polecam spróbować, bo tutaj stosunek prostoty wykonania do smaku jest o, cudny, naprawdę cudny. To matar tofu pachnie przecudnie, naprawdę, jejuś. Uwielbiam, uwielbiam. Przekładam to na talerzyk. Do tego do zagryzania dodaję tortillę, ale też super będzie na przykład z ryżem. Ja lubię tę wersję z tortillą, bo po prostu robi się naprawdę ekspresowo. Zrobienie tego obiadu, który jest bardzo odżywczy, ma sporo białka, jest naprawdę przepyszny, e, zajmuje serio piętnaście minut. Jeśli masz zrobić jeden przepis z tych wszystkich dzisiejszych przepisów, to naprawdę bardzo polecam spróbować tego. Kolejny przepis na tofu, w którym ja jestem ostatnio zakochana, to super kremowa tofucznica. Bardzo polecam Ci spróbować robić tofucznicę w ten sposób. Jest naprawdę taka mm, kremowa, no naprawdę cudna. Jak to robimy? Bardzo prosto. Rozgrzewamy oliwę na patelni, kroimy cebulę i ją tam podsmażamy. Kruszymy tak z dwie trzecie przygotowanego tofu w rękach i dajemy go na patelnię i to wszystko razem grzejemy tak trzy cztery minuty. I tutaj kluczowe jest to, że kawałeczek tofu przekładamy do blendera, dodajemy wodę i to Blendujemy. To zblendowane tofu wylewamy na patelnię, dodajemy kurkumę, sól, najlepiej czarną, żeby był taki jajeczny posmak. To wszystko mieszamy i grzejemy jeszcze tak z cztery minuty. I to zblendowane tofu daje tutaj naprawdę cudnej kremowości. Bardzo polecam Ci spróbować. Oczywiście do takiej tofucznicy możesz dodawać jakie chcesz dodatki, możesz skomponować z niej taki wypasiony talerz śniadaniowy, jak go zrobić też będzie oczywiście w opisie. Do kolejnego tofu potrzebujesz tylko cztery składniki. Jest to pieczone, chrupiące tofu. Tutaj kroimy tofu w drobną kosteczkę. Mieszamy je z solą, z mąką pszenną i z oliwą. Przerzucamy na patelnię i pieczymy około piętnastu minut. Bardzo polecam Ci zrobić to tofu, jeśli już coś pieczesz i już i tak używasz piekarnika, żeby zużyć mniej prądu, albo zrobić takiego tofu na zapas i zmeal prepować na kilka dni. To tofu w swojej prostocie jest naprawdę bardzo smaczne. Jeśli nie chce Ci się odpalać piekarnika, to pokażę Ci, jak zrobić jeszcze prostszą wersję takiego tofu, tutaj zrobionego po prostu na patelni. Na patelni rozgrzewam sobie oliwę, kroimy tofu w kosteczkę. Prawie kosteczka. <laughs> Przerzucamy do miseczki. Dodajemy czosnek granulowany, sól i mąkę. Tutaj mąkę ziemniaczaną, może też być pszenna. Ja do tego wolę ziemniaczaną. To wszystko mieszamy. Takie tofu przerzucamy na oliwę. Zostawiamy go tak do podsmażenia, za kilka minut możemy go przemieszać, obrócić. Tutaj po prostu możesz wybrać, czy wolisz odpalić piekarnik, wrzucić tam to tofu i zapomnieć o nim na piętnaście minut, czy nie chcecie odpalać piekarnika i wolisz po prostu wrzucić go na patelnię i co jakiś czas pamiętać, żeby go przemieszać. I takie tofu, czy to pieczone, czy smażone, będzie super do sałatek, jako dodatek do sosów. Subcio będzie na przykład też do takich azjatyckich makaronów, czy jako nadzienie do wrapa. To tofu dzięki dodatkowi mąki ma taką pyszną, chrupiącą skórkę. Pycha. Jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia w smaku. Subcio. <laughs> Gorące. Daj znać, który z tych tofu przepisów najbardziej wpasowuje się w Twoje smaki. Ja obecnie naprawdę jestem totalnie zakochana w tym matar tofu i mega polecam spróbować. A jeśli chciałabyś z moją pomocą na wiosnę bardziej zadbać o swoje zdrowie, ale robić to z masą smaku, jeść tak, by czuć się lekko, lepiej, robić to z masą luzu, ale dalej skutecznie i z masą smaku i z prostych składników, które kupisz w zwykłym sklepie, to możesz zobaczyć najnowsze wiosenno-letnie jadłospisy D I Y. Po więcej wiosennych przepisów koniecznie zobacz ten film, tutaj więcej przepisów na pyszne tofu. Ja wysyłam Ci masę uścisków. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia już wkrótce.